Jak zmienić adres naszej strony na Facebooku? Jestem na Facebooku na jakiejś przykładowej stronie i tutaj w pasku adresu mam adres facebook.com ukośnik, no i właśnie wybrana przeze mnie wcześniej nazwa. Domyślnie po założeniu nowej strony na Facebooku mamy tutaj nazwę tej strony oraz jakieś cyferki, jakąś liczbę. Jeśli chcemy ten adres uprościć, usunąć te cyferki, żeby została tylko prosta i przyjazna nazwa, możemy to zrobić. Przechodzę do zakładki tutaj Informacje obok strony głównej. Jeśli nie masz tutaj tej zakładki widocznej, kliknij więcej i tutaj powinna ona być. Lub możesz też do tego miejsca przejść w inny sposób. Tutaj z lewej strony kliknąć ustawienia, informacje o stronie. I tutaj mamy pod nazwą naszej strony nazwę użytkownika. I właśnie tutaj wpisujemy to, co chcemy mieć po ukośniku, czyli facebook.com ukośnik i tu wpisujemy tą nazwę, którą chcemy mieć jako adres naszej strony na Facebooku. Wpisuję tutaj przykładowo to, co już mam, dopiszę jeszcze sobie dwa słowa. Klikam gdzieś tu obok. Zmiany się zapisują. Zaraz zobaczymy, czy się uda. Zapisano zmiany. I teraz tak. Mój adres to był facebook.com ukośnik Akademia Futbolu Kreatywnego. Usunę sobie tą dalszą część. I teraz jak kliknę tutaj Enter, żeby ponownie otworzyć tą stronę, to już mam, że ta strona nie istnieje, no bo już zmieniłem jej adres. Muszę tutaj wpisać ten nowy adres, który przed chwilą ustawiłem. Chyba to było tak. Klikam Enter. No i działa. Także tak zmieniamy sobie adres naszej strony na Facebooku. Mogę teraz pokazać, jak tu się wchodzi poprzez tą zakładkę Informacja. Klikam tutaj Informacja i następnie edytuj informację o stronie. I tutaj mamy ten sam parametr nazwa użytkownika, który zmieniamy, żeby zmienić adres strony. Usuwam to, klikam gdzieś tu obok. Nie trzeba nawet nigdzie klikać zapisz, automatycznie jak zmienimy tutaj tą nazwę, wyjdziemy z tego pola, klikniemy gdzieś obok, to Facebook już to zapisuje. Tak to teraz działa. Zamykam to okienko i ponownie jak teraz wejdę na ten adres, no to strona nie istnieje, bo muszę znowu teraz usunąć ten człon, który usunąłem. O, tak to wygląda. Ok. I to tyle. Dzięki za uwagę.